Hej, cześć, z tej strony Rafał, witam Cię po raz kolejny. Dzisiaj temat, o który sporo osób zadaje mi pytania w wiadomościach prywatnych, więc postanowiłem nagrać coś dla Was, mianowicie kilka sprawdzonych sposobów na zarabianie w internecie i jakie jest moje podejście do tego, tak aby nie tracić czasu, nie tracić dni czy miesięcy i aby ten biznes szedł w dobrym kierunku, w którym właśnie chcemy, aby szedł. Rozumiem, że problem jest dosyć znaczący, szczególnie teraz, gdy wiele osób straciło pracę albo po prostu siedzi w domu i chciałoby sobie dorobić bez znaczenia, w jakim są wieku. Także ten film powstał właśnie dla Ciebie i bez zbędnego przedłużania zaczynajmy.
Witajcie na kanale, gdzie omawiamy biznes, work-life balance, sport, biohacking. Jak to połączyć, żeby mieć nawet czas wypić ulubioną kawę. Ja lubię zmrożone z coffee. I koniecznie subskrybujcie.
Cześć, na wstępie oczywiście subskrybujcie ten kanał, bo dzięki temu ja się rozwijam, ma więcej subskrybentów i tworzę wtedy więcej filmów. Takich filmów, które oczywiście Was interesują, jak na przykład ten o zarabianiu w sieci. Mianowicie, jakie jest moje podejście do zarabiania w internecie. Sporo osób od lat, tak jak kiedyś było z pracą dodatkową, kiedy zaczynali, a to skręcać długopisa, to jakieś inne rzeczy, nie biorą jednego pod uwagę, że tracą wtedy czas, tracą czas na zarabianie. Ktoś może pomyśleć teraz, o co chodzi, że tracisz czas na zarabianie. Lepiej tracić czas na zarabianie niż na siedzenie na przykład w domu czy oglądanie telewizji. Jasne, ale moje podejście jest trochę inne, bo jeśli już coś robisz z misją taką, że chcesz zarobić, to twórz biznes, który coś znaczy, który jest w pewien sposób skalowalny. Nie chodzi w biznesie tylko o klikanie w jakieś płatne reklamy, czy wypełnianie quizów, czy namawianie ludzi na otwieranie kont na Forexie, czy innych tego typu kwestiach. Moje podejście do biznesu jest takie, żeby był on jak najbardziej skalowalny, czyli ja nie muszę go wykonywać samemu, mogę powierzyć jego wykonywanie innej osobie i aby on był najlepiej bezobsługowy dla mnie jak najbardziej. Czyli stawiam na automatyzację, dlatego właśnie powoli odchodzę z takiego konsultingu, bo musiałem pracować od godziny 6 rano do godziny 22 i to cały czas była praca z klientem, a mogę zarobić te same pieniądze, a nawet większe, jeśli ja oferuję kursy online, które oczywiście zabierają mi sporo czasu, aby je stworzyć, aby je nagrać, nakręcić, ale później one z automatu są sprzedawane na moich platformach. Puszczam reklamę, reklama działa z automatu, robię SEO, SEO też działa i osoby po prostu kupują, a dla mnie jest to praktycznie bezobsługowe. Jedynie co to sprawdzam, czy wszystko dobrze działa, czy faktury są wystawiane i czy wszystko mi się spina.
Więc takie jest moje podejście do biznesu i co mogę Wam zaproponować w tym wypadku, żebyście mogli również iść dalej tą ścieżką. Po pierwsze, coś banalnie prostego. Teraz sporo osób z nas ma bardzo dobre aparaty w telefonach, czy to nawet w jakichś iPadach, czy tego typu rzeczach. Nie trzeba mieć specyficznej lustrzanki i wystarczy robić fajne zdjęcia. Można je później wystawiać na Unsplashu czy innych tego typu portalach, w których ludzie po prostu za ściągnięcie płacą. I jeśli macie fajnej jakości zdjęcia, to ktoś na przykład potrzebuje ich do oferty, do reklamy, pokazać produkt, pokazać jakiś krajobraz. I uwierzcie mi, ludzie na tego typu zdjęciach w portalach zarabiają masę pieniędzy, bo tutaj już oni idą w olbrzymią ilość, ile osób ściąga te zdjęcia. Jeśli otworzycie sobie dany portal, nie chcę tutaj specjalnie wymieniać nazwy, ale wpiszcie po prostu bank zdjęć czy Bank of Images w Google, to zobaczycie, ile jest ściągnięć danego zdjęcia. Taka osoba ma, która już jest profesjonalistą, ma kilkaset takich zdjęć, więc miesięcznie zarabiają naprawdę duże kwoty, a jest to dosyć proste, bo taki kurs, chociaż podstawowy dla fotografa, można zrobić szybko. Oczywiście z czasem na początku te zdjęcia nie będą jakieś super, ale później będą już mega i będziecie zarabiać masę pieniędzy. Kolejna kwestia, prace grafika są teraz bardzo potrzebne, bo sporo firm, sporo osób zaczyna swoją działalność w internecie i nie każdy w ogóle ma chęć tego się uczyć, obsługi Photoshopa czy nawet Canvy, która jest banalnie prosta, więc można tworzyć takie grafiki na zamówienie, czy katalogi produktów i tego typu kwestie. Także nie trzeba być nawet super doświadczonym. Oczywiście, jeśli masz doświadczenie, czy potrafisz zrobić coś w 3D, czy może nagrać fajny film promo dla produktu, mega, wtedy zarobisz jeszcze więcej, jeszcze łatwiej. Kolejne fajne kwestie to ogólnie mówiąc e-commerce. E-commerce, nie przeraźcie się, bo to nie jest nic, nic strasznego. Ja sugeruję, że można go wykonywać na takie trzy podstawowe typy, czyli po pierwsze, zakładasz swój sklep, zlecasz go agencji, na przykład mojej, i wykonamy go dla Ciebie. Istnieje jeszcze druga opcja, czyli chodzi mi tutaj o używanie platform, które już istnieją. Allegro, eBay, Amazon, który niedawno wszedł do Polski. Nie musisz otwierać swojego sklepu, a możesz zacząć od razu sprzedawać na jakichś zewnętrznych platformach. I do tego mamy coś takiego, co nazywa się jako dropshipping, czyli dropshipping, jeśli nie wiecie, tutaj chodzi o to, że istnieje pewna hurtownia, producent I Ty jako sklep, no i Twoi odbiorcy, konsumenci. Bardzo dużo osób działa w modelu dropshippingu na Allegro. Tu chodzi o to, że Ty jako sklep nie kupujesz produktów od producenta, tylko je sprzedajesz bezpośrednio. Klient kupuje od Ciebie, a Ty wysyłasz po prostu informację do producenta i to producent wysyła od razu do klienta. Czyli Ty nie masz stanów magazynowych, nie musisz płacić za dodatkowe magazynowanie, nie musisz później zastanawiać się, co zrobić z produktami, których nie sprzedałeś. Po prostu wszystkim zajmuje się producent. I dropshipping można również też stworzyć na własnym sklepie, ale jest dużo sklepów, które również zajmują się modelem dropshippingu. Jeśli Was to interesuje, to w ogóle możecie sobie wejść tutaj na moją stronkę, na stronę mojej agencji. Jeśli Was ogólnie interesują sposoby na zarabianie, zobaczcie. O. Wchodzicie sobie w necie, w prawym górnym rogu będziecie mieli blog, klikacie, OK. I na blogu macie zakładkę zarabianie online. I tam jest masa tego typu metod. Gdyby ktoś chciał, to możecie się ze mną kontaktować. Scrollujecie sobie tutaj na dół i macie Google różne kategorie. W zależności co Was interesuje. Nas interesuje dzisiaj nie narzędzia, nie pozycjonowanie. Ogólnie jest tu masa darmowej mega wiedzy, która zmieni Wasze podejście do internetu. Na dół, na dół, na dół i tu macie zarabianie online. I w tym zarabianiu online jest masa również ciekawych wpisów. Wchodzicie sobie w to. Jeśli Was temat interesuje, to scrollujemy niżej. I mamy jak zarabiać na YouTube, jak zarabiać na e-mail marketingu, jak zarabiać na franczyzie. Tutaj macie programy partnerskie różnego typu, jak dorobić do pensji, to co Was interesuje. Tajemniczy klient to też praca, również online. MLM, jak to wygląda w świecie online. Tu macie jakieś programy. Praca dodatkowa w domu, praca chałupnicza. Co tam jeszcze jest takich ciekawych? Pomysły na biznes aż 120, to musicie przeczytać ten wpis obowiązkowo. Link ogólnie do strony Unique SEO dam Wam w opisie, zawsze zresztą daję. Praca jako freelancer, praca zdalna. O, i tutaj macie jak zarobić w internecie 15 sposobów, tutaj macie jak zarabiać tylko online. I to są takie mega ciekawe tematy, które Wam się oczywiście przydadzą. Co to jest dropshipping, to o czym mówiłem przed chwilą. Także też jest mega temat. I tu macie podane w tym temacie różne sklepy, które oferują Red Card i tak dalej, i tak dalej, e-card, e-card.
Także jeśli Was interesuje na przykład dropshipping, to się rejestrujecie, tutaj macie linki podane w tym artykule, albo wejdziecie sobie w menu na górze, to mam polecane, to tam wejdziecie i widzicie, kto ma jaką platformę, bo na tego typu platformach macie już gotowy sklep, tylko znajdujecie hurtownię i od Was zależy już dalej, jak Wy to sprzedajecie. Możecie sprzedawać nawet bez sklepu na Allegro, eBayu, Amazon, tak jak wymieniłem. Także to jest ogólnie mówiąc e-commerce. Dodatkowo, jeśli na przykład macie swój sklep internetowy, o którym wspomniałem, bądź bloga, bądź stronę internetową, to istnieje coś takiego jak marketing afiliacyjny. W marketingu afiliacyjnym chodzi o to, że Wy sprzedajecie produkty innych osób, ale na zasadzie, że tylko zamieszczacie linki. Czyli jeśli na przykład macie blog, który się czyta, to załóżmy, tu jest wpis na blogu i tu jest link na przykład do jakiegoś sklepu z dropshippingu, czy do jakichś płatnych ankiet. I osoba, która wkliknie w to i kupi ten produkt albo się zarejestruje na tej stronie, to Wy macie z tego jakąś prowizję. Czyli Wy teoretycznie też w ogóle nie macie żadnych stanów magazynowych, a tworzycie fajną treść, macie fajnego bloga, macie jakiś sklep, na którym chcecie promować produkty innych marek, to jak najbardziej to jest też fajny sposób na zarabianie. Kolejna z kwestii to jest copywriting. Możesz być copywriterem, możesz pisać teksty, możesz być SEO copywriterem, tego musisz się trochę poduczyć, ale jeśli chodzi o samo pisanie, no to powiedzmy sobie, każdy z nas praktycznie na języku polskim, z języka polskiego wie, jak się pisze teksty. Kolejna kwestia, każdy z nas jest w czymś dobry, także można przeprowadzać nawet w internecie korepetycje online, czy to z języka, czy to uczyć jakichś umiejętności. Widziałem ostatnio, że sporo osób wśród moich znajomych, u których pobierałem kiedyś lekcje głosu, pochodziłem dosyć długo na kursy panowania nad głosem, głównie na te dla lektorów. Prowadzą oni teraz zajęcia online, także to też jest fajna kwestia. Jeśli w czymś jesteście dobrzy, to możecie w ten sposób zarabiać prosto z domu. Tłumaczenia też kolejna z ciekawych opcji na zarabianie w internecie. Sporo osób w tych czasach specjalizuje się w jakimś języku, angielski, hiszpański, niemiecki, francuski. Możecie robić tłumaczenia, bądź na przykład dla agencji, które promują firmy z zagranicy, też możecie takie teksty pisać, czy już to jest copywriting w innym języku. Dosyć fajna, ciekawa kwestia. Jeśli chodzi o kolejne, no to na przykład macie tworzenie e-booków. Tworzycie takiego e-booka, możecie go później sprzedawać na Allegro, na tego typu portalach, na Kindle Amazona. Także tu już też jest dużo opcji, a pisanie takiego e-booka to niektórym po prostu przychodzi coś takiego, że Potrafią to zrobić dosłownie w kilka dni. Im to bardzo dobrze idzie. Także na tym też możecie się skupić. Wspomniałem wcześniej o pracy lektora. Też jeśli ktoś ma głos albo ma chociaż zadatki, to możecie czytać teksty, audiobooki, reklamy i tak dalej. Wpiszcie sobie po prostu bank głosów w przeglądarce Google i dodajcie próbki swojego głosu do tych właśnie banków. A nuż wpadnie jakieś ciekawe zlecenia. I wszystko, powiedzmy, w obecnych czasach znajduje się na tym etapie tranzycji. Ze sprzedaży, może nie wszystko, ale większość branż ze sprzedaży fizycznych do sprzedaży online, czyli sporo osób, sporo firm przychodzi do tego internetu, jak już sobie powiedzieliśmy. Więc dosyć prosta sprawa to zarządzanie social media dla danych firm, odpowiadanie może nawet na jakieś proste pytania, czy zbieranie leadów po prostu z tych zapytań. Grafiki, proste grafiki, na przykład w Canvie czy innych programach może robić każdy. Obsługa, nauka obsługi tego typu programów to 10 minut i można już robić fajne grafiki. Także jeśli ktoś na przykład w firmie nie chce specjalnie zatrudniać na pełen etat osoby, która będzie się tym zajmować, to możecie wysłać po prostu zapytanie do wielu firm, że tym się zajmujecie i za jakąś kwotę typu X, Y, Z możecie tworzyć grafiki, odpowiadać na komentarze ludzi pod zdjęciami. Jeśli znacie się na reklamy, to możecie również zajmować się reklamą, chociaż tutaj już trzeba trochę przećwiczyć, żeby nie przepalać budżetów klientów, bo łatwo jest po prostu puścić reklamę, ale o reklamach to jest, trzeba się tego dosyć długo uczyć. Jak tworzyć sandboxy, jak tworzyć testy, jak później robić remarketing, także już może tutaj nie tak bardzo reklamy, ale bardziej samo zarządzanie social media, publikowanie postów, odpowiadanie na komentarze jak najbardziej. I pozostała nam jeszcze jedna kwestia, taka, która mi przychodzi do głowy, to tworzenie stron internetowych. To nie jest tak jak kiedyś, na przykład jak ja zaczynałem biznes online i uczyłem się tworzenia stron internetowych w HTML-u, do tego musiałem się nauczyć JavaScriptu, jak tworzyć w ogóle w tym języku, żeby na stronie istniały jakieś elementy, które się ruszały, slidery tego typu, drag and drop i tak dalej. Trochę trzeba było też się nauczyć PHP, żeby jakieś zapytania do bazy wysyłać. No i CSS, także było sporo nauki. Teraz wszystko jest mega proste za pomocą platform, na których możesz tworzyć strony typu WordPress i naprawdę zrobić taką stronę to jest prościzna. Jeśli ktoś chwilę poświęci, żeby skupić się na tym, możecie również tworzyć na WordPressie za pomocą dodatkowych wtyczek, na przykład WooCommerce. Proste sklepy, w sumie nawet nie proste, mogą one później być z czasem rozbudowane, także jak najbardziej również polecam tą kwestię. I dzisiaj to na tyle. Fajnie, że słuchałeś tego filmu, słuchałaś tego filmu.
czy oglądałaś, w zależności czy był on zrobiony jako podcast i słuchajcie go na Spotify'u, Apple bądź Google, bo tam również jestem. Jeśli interesuje Was więcej takiej tematyki, to oczywiście na mojej stronie szkolenie rafałszrajnert.pl macie kurs na temat ogólnie e-commerce bądź innych form zarabiania w internecie, także Was zachęcam, bo jest to moja wiedza, którą przez wiele lat zbierałem, także polecam gorąco. Link do platformy oczywiście będzie w opisie filmu, a na dzisiaj to tyle. Przypominam o subskrypcji, bo dzięki Tobie, że subskrybujesz, to ja rosnę na YouTubie i nagrywam więcej filmów, bo częściowo to przynosi mi nowy zysk, dzięki czemu ja mogę zrezygnować z części pracy u indywidualnych osób i nagrywać więcej. Będę mógł publikować więcej takich filmów jak ten, w którym zdradzam konkretne wskazówki, albo więcej będę publikował tutaj, gdzie możecie sobie doczytywać. Także dzięki Tobie za dzisiaj i widzimy się na kolejnym filmie. Pozdrawiam Ciebie serdecznie, Rafał.